Transfery Lecha Poznań. Kto tej zimy może trafić na bułgarską, a z kim Lech powinien się pożegnać? Cześć, dzień dobry moi drodzy, kanał 365 dni o piłce, przy mikrofonie Piotr Rzepecki. Dziś kolejny odcinek transferowy i pogadamy sobie o sprawach kolejorza, więc z kim Lech powinien się pożegnać i jak w ogóle mogą wyglądać te plany transferowe Lecha Poznań. Przede wszystkim jesteśmy trochę mądrzejsi, ponieważ Lech wczoraj opublikował szeroki skład listy zawodników, których zabiera na zimowy obóz do tureckiej Lary. No i dowiedzieliśmy się, że na tym obozie Niels Frederiksen nie będzie korzystał z usług Adriela Ba Louy, a także Stjepana Loncara. Jakby to jest taki komunikat wysłany do świata zewnętrznego, że z tymi zawodnikami Lech chce się pożegnać, że tych piłkarzy nie widzi duński szkoleniowiec w swoim zespole. Tak w ogóle wygląda ta szeroka kadra, jak w tej chwili widzicie, mnóstwo młodzieży. Warto zwrócić uwagę przede wszystkim na Wojciecha Mońkę, a więc piłkarza, który nam się mógł bardzo podobać w tym meczu z Górnikiem Zabrze, asysta zresztą przy jednej z bramek. Natomiast też na pewno to jest Tymoteusz Gmur, Kornel Lisman, Igor Stankiewicz, Sami Dudek czy Patryk Preisner. Ten ostatni to w ogóle jest jakieś objawienie, można powiedzieć, bo to jest rocznik 2009, natomiast no więcej o tym chłopaku nie powiem, ponieważ nie mam takiej wiedzy. Natomiast to, co nas może interesować przede wszystkim, to co jakby wiemy z tego komunikatu Lecha Poznań dotyczącego tego zagranicznego obozu, to jest fakt, że właśnie wspomniana dwójka, czyli to jest Lončar, a także Ba Loua, są poza, powiedziałbym, zainteresowaniem Nielsa Frederiksena. No i tej dwójki nie widzi duński szkoleniowiec. Przede wszystkim jeżeli chodzi o Ba Louę, no to jest bardzo drogi deal. Pamiętam doskonale lato 2021 roku i ponad 1 milion euro włożono za tego zawodnika. Grał momentami dobrze, później średnio, później słabo, no i generalnie to były góry i doliny, ale finalnie no ciężko powiedzieć, że to był transfer udany, żeby ten zawodnik jakoś się rozwinął przy bułgarskiej. No i finalnie Niels Frederiksen uderzył pięścią w stół, no i zakomunikował, że tego zawodnika po prostu nie widzi. Mówi się o kilku zagranicznych opcjach, o egzotycznych ofertach, jak m.in. Rosja, Azerbejdżan czy też Turcja. Przynajmniej te kierunki dotyczące transferu Ba Louy wskazuje Sebastian Staszewski. Jeżeli chodzi z kolei o innego zawodnika, który jest tutaj wypychany przez Lecha, to jest Stjepan Lončar. No to z kolei byłby teoretycznie deal trudny, ponieważ on jest wypożyczony tylko do Lecha z Ferencvaroszu, natomiast wkrótce strony też mogą dojść do porozumienia w kontekście przerwania tego wypożyczenia, powrotu do bazowego klubu, bądź też Lech będzie chciał komuś tego zawodnika zaproponować na tę rundę wiosenną, no bo zwyczajnie nie ma dla niego miejsca w pierwszym składzie, czy w ogóle w zespole Kolejorza. No generalnie w tym sezonie to są tylko 4 mecze, w zasadzie zawiódł na pełnej linii, no i raczej nie ma dla niego przyszłości, jeżeli chodzi o Lech. Natomiast pytanie inne, kto ewentualnie mógłby trafić tej zimy do Lecha i kogo chciałby zakontraktować Niels Frederiksen, żeby poszerzyć swoją kadrę, no i żeby też zwiększyć te szanse na Mistrzostwo Polski, ponieważ umówmy się szczerze, że obecnie Kolejorz to jest główny kandydat do tytułu z uwagi na to, że jest liderem, no i też nie jest zamieszany w tę grę w europejskich pucharach, czy też Pucharu Polski. No i teraz Lech jest skoncentrowany, podobnie zresztą jak Raków Częstochowa, tylko na rozgrywkach Ekstraklasy. Patrzymy z kolei na plan transferowy Lecha Poznań, to jest przede wszystkim bardzo ciekawy, zdolny i młody piłkarz, 20-letni islandzki pomocnik Gisli Thordarson. Mówi się o tym, że zawodnik aktualnie jeszcze Wikingura ma wybierać między Lechem Poznań a Rakowem Częstochowa, a przynajmniej tak donosi Tomasz Włodarczyk z Meczyków. No i wkrótce się dowiemy, jaki klub ten zawodnik wybierze.
No i czy ewentualnie będzie to bułgarska, czy też stadion przy ulicy Limanowskiego. No jeżeli chce Lech skusić go jakąś, powiedziałbym, ciekawszą wizją rozwoju, no to myślę, że stadion to może być taki game changer. Natomiast zobaczymy też, jak finalnie to będzie, jeżeli chodzi o tego zawodnika, o którego ponoć zabijają się niektóre kluby i który też wygląda ciekawie na papierze, ponieważ jest wysoki, ma fajne warunki fizyczne, grał też regularnie w rodzimej lidze, ale też w rozgrywkach europejskich, ponieważ co ciekawe, Vikingur mierzył się w tym sezonie w fazie ligowej Ligi Konferencji, nawet ta ekipa nie wyglądała tak źle, ponieważ udało się awansować do fazy pucharowej, gdzie na etapie playoffów zagra z greckim Panathinaikosem. Zobaczymy więc, jak będzie wyglądała ta przyszłość 20-letniego zawodnika, który ma właśnie wybrać między Lechem a Rakowem. Natomiast jeżeli chodzi o inny plan transferowy, to z pewnością Lech, w mojej przynajmniej opinii, powinien się rozejrzeć za ciekawą dziewiątką, za pewną alternatywą dla Mikaela Ishaka, który, umówmy się, swój wiek już ma, ale z drugiej strony też potrzebuje pewnego backupu, zawodnika, który by wszedł na 15-20 minut, który go by trochę odciążył, plus też trzeba dmuchać na zimne, no i też uważać i pilnować, no, czy przypadkiem Ishak nie będzie miał kontuzji, bo wydaje mi się, że obecnie Filip Szymczak, który obecnie jest właśnie taką drugą dziewiątką w Lechu, no nie jest żadnym zabezpieczeniem, nie jest absolutnie żadną gwarancją bramek. Oczywiście miał swoje momenty, pamiętam doskonale mecz ze Śląskiem Wrocław, natomiast mówi się o tym, że Szymczak wkrótce może odejść na wypożyczenie. Lech chciałby go zaoferować albo GieKSie Katowice, albo Koronie Kielce, natomiast to miałoby być wypożyczenie tylko na pół roku, bez opcji wykupu. No, z szerszej perspektywy Lech też kalkuluje, ponieważ ten zawodnik wkrótce pojedzie na Mistrzostwa Europy do lat 21 i po tym turnieju, tak przynajmniej donoszą media, Lech chciałby go spieniężyć, natomiast jeżeli piłkarz nie będzie grał przez najbliższe kilka miesięcy, no to trudno to sobie wyobrazić, żeby ta kwota była jakaś spektakularna, ale z drugiej strony wydaje mi się, że kilka klubów Ekstraklasy potrzebowałoby napastnika pokroju Szymczaka, który, tak jak powiedziałem, no gwarancją bramek być może nie jest, ale być może w innym środowisku by się odnalazł. No jakby oczywistym jest, że tutaj mając za rywala do składu Mikaela Ishaka, młody Polak jest na straconej pozycji. Z drugiej jednak strony to jest taki mój pomysł i moja inicjatywa, ponieważ mówiłem o tym wcześniej, nagrałem wczoraj taki materiał dotyczący Pogoni Szczecin, o tej całej sytuacji, aferze, bojkocie, który może mieć za sobą przykre konsekwencje, jeżeli chodzi o historię finansowo-sportowe, ponieważ część zawodników Pogoni, przykładowo jak na przykład Benedikt Cech, może właśnie za nim pójść i też odejść z Pogoni Szczecin, jakby albo rozwiązując swój kontrakt, albo zwyczajnie może to być wyprzedaż w Pogoni. No i gdzieś na kanwie tego wszystkiego wydaje mi się, że ciekawą opcją, jeżeli chodzi o atak Lecha Poznań, byłby Efthimios Koulouris. Ja wcześniej mówiłem o tym, że odnalazłby się ten zawodnik w Legii, ale wydaje mi się, że obecność greckiego napastnika w Lechu to też nie byłaby taka głupia opcja, natomiast to bardziej byśmy chyba już mówili w kontekście na przykład lata albo jeszcze kolejnego sezonu, gdzie Koulouris otrzymałby takie zapewnienie, że będzie jedynką, że będzie głównym napastnikiem, ponieważ obecnie, jeżeli oczywiście Lech nie zmieni formacji, no ciężko mi sobie wyobrazić, żeby Koulouris wygryzł z Lecha Mikaela Ishaka.
Footballteam.pl. Darmowa przeglądarkowa gra w formie menadżera piłkarskiego. Stwórz i rozwijaj swojego zawodnika. Zdobywaj i kraftuj przedmioty. Trenuj, otwieraj paczki lub handluj nimi, zgarniając walutę potrzebną na boost dla twojej postaci. Załóż swój klub, ulepszaj stadion i pnij się na szczyt piłkarskiego świata, rywalizując w piłkarskich ligach online. A w przerwach od treningu kolekcjonuj karty zawodników, zbuduj silną talię i stocz pojedynki z innymi graczami.
Dołącz do nas już teraz i zgarnij bonus powitalny.
Z drugiej jednak strony, patrząc tak realnie już i trochę nie odpływając, jeżeli chodzi o te, powiedziałbym, wizje transferowe, Lech musi się skupić na tym, żeby ściągnąć sobie jakieś zabezpieczenie, jeżeli chodzi o defensywę. I tutaj mam na myśli lewego obrońcę, ponieważ Elias Andersson, który co ciekawe jedzie na ten obóz, a wydaje mi się, że tutaj Niels Frederiksen no raczej nie ma w planach stawiać się na tego zawodnika, powinien zostać zmieniony, jeżeli chodzi o taką dalszą perspektywę, a więc mówiąc wprost, powinien zostać sprzedany i w jego miejsce powinien ktoś zostać ściągnięty, ponieważ obecnie Lech ma tylko młodego Gurgula, no i wydaje mi się, że to jest zdecydowanie za mało, jeżeli chodzi o walkę Lecha o Mistrzostwo Polski. Patrząc po pozostałych pozycjach, ten skład wydaje się ok, a więc ta druga linia jest odpowiednio zabezpieczona. Błyszczy Murawski, błyszczy Souza, świetnie wygląda Kozubal, który zresztą zapracował sobie na te powołania do reprezentacji Polski. Jeżeli chodzi o skrzydło, też nie ma większych obaw, ponieważ to jest Hotić, Golizadeh, czy też przede wszystkim Wolemork. No i z drugiej strony ten atak, no być może Fiabema odpali, ale to też jest jedna wielka zagadka. Patrząc więc na Lecha, wydaje mi się, że priorytetem powinien być napastnik, natomiast to byłaby taka opcja, powiedziałbym, za Mikaela Ishaka, który by często go zmieniał, a nie podstawowa dziewiątka. No ale z drugiej strony też wydaje mi się, że ktoś na lewą obronę by się Lechowi z pewnością przydał w kontekście tej walki o Mistrzostwo Polskie. No zobaczymy, jak będą wyglądały te plany transferowe Lecha i też będziemy się przyglądali, jak będą wyglądały plany transferowe innych ekip, ponieważ tak jak powiedziałem wcześniej, kadra na obóz też nam wiele mówi w kontekście tego, jakie są cele transferowe i plany konkretnej drużyny w kontekście zimowego okienka transferowego. Dajcie znać, kogo waszym zdaniem Lech powinien ściągnąć, jakie powinny być priorytety transferowe Kolejorza i kto tej drużynie jest absolutnie teraz potrzebny w kontekście walki o najwyższe cele. Czy to być może jest defensor, pomocnik, albo być może drugi napastnik, ponieważ ja gdzieś wizualizując sobie kadrę Kolejorza, no mam wrażenie, że ta ofensywa jest w potrzebie, jeżeli chodzi o takiego drugiego napastnika. Natomiast to jest też dyskusja zależna od przyszłości Filipa Szymczaka, który, tak jak powiedziałem, jest po słowie z Gieksą, z Koroną Kielce, no i wkrótce dowiemy się, jakie będą jego dalsze kroki, jeżeli chodzi właśnie o grę w Ekstraklasie, albo być może nawet w pierwszej lidze. Tyle ode mnie, kanał 365 dni o piłce, Piotr Rzepecki, wielkie dzięki, że oglądaliście ten film do końca. Oczywiście wielka prośba, żebyście zostawili kciuka w górze pod filmem, subskrypcję kanału, swoją drogą wielkie dzięki, moi drodzy, ponieważ udało nam się osiągnąć 25 tysięcy subów, to jest wszystko wasza zasługa, także wielkie dzięki na koniec materiału, pozdrawiam i do zobaczenia.